Ponad osiemdziesiąt procent naszego czasu spędzamy w pomieszczeniach. To, jak się tu czujemy, zależy od klimatu w pomieszczeniu. Dobre powietrze wokół to przyjemna atmosfera, zdrowie i produktywność. To właśnie nazywamy komfortem życia. Idealnie, gdy można to osiągnąć poprzez wilgotność od czterdziestu do pięćdziesięciu procent, świeże i czyste powietrze oraz temperaturę, która jest dla Ciebie odpowiednia. Dzięki naszym wszechstronnym rozwiązaniom otrzymujesz ponad dwudziestopięcioletnie doświadczenie w wentylacji lub inaczej mówiąc, zapewniasz sobie komfort i dobre samopoczucie w domu. Regularne otwieranie okien i utrata cennej energii to już przeszłość. Nasze systemy wentylacyjne wykorzystują kanały powietrza wywiewanego do odprowadzania na zewnątrz zużytego powietrza, nieprzyjemnych zapachów i pary wodnej. Jednocześnie dostarczają do pomieszczeń świeże i przefiltrowane powietrze. System wentylacji reguluje natężenie przepływu powietrza i doprowadza świeże powietrze kanałami do każdego rogu pomieszczeń. Nawet nic nie poczujesz. Abyś ty i wszyscy domownicy mogli dosłownie swobodnie oddychać. Filtry w naszych systemach wentylacyjnych chronią przed cząstkami kurzu i szkodnikami. Zmniejszają również stężenie pyłków nawet o dziewięćdziesiąt pięć procent. Filtry wentylacyjne można łatwo wymienić, bez żadnych narzędzi. Twój dom powinien być równomiernie ogrzany i posiadać zrównoważony poziom wilgotności. Dlatego nasze wymienniki ciepła usuwają do dziewięćdziesięciu procent ciepła z powietrza wywiewanego i przekazują je do powietrza świeżego. Odzyskują również do sześćdziesięciu ośmiu procent wilgoci i dostarczają ją do świeżego powietrza w pomieszczeniach. Idealnie byłoby, gdybyś nawet nie wiedział, że istnieje centrala wentylacyjna. Dlatego nasz system działa wyjątkowo cicho. Wykwalifikowany instalator zamontuje centralną jednostkę wentylacyjną Stiebel Eltron w suficie lub na ścianie. Natomiast wyciszone kanały wentylacyjne dostarczą do pomieszczeń świeże powietrze. Szczególnie prosty dla instalatora jest montaż decentralnej wentylacji w ścianie w przypadku modernizacji budynku. Efektem są wszystkie zalety centralnej wentylacji przy niskim nakładzie inwestycyjnym. Nasze innowacyjne rozwiązania i ekologiczne technologie zapewniają przestrzeń do oddychania i jeszcze większą przyjemność domowego komfortu.